A Jasna Góra w ukraińskich barwach już jest oświetlona od dłuższego czasu. Pan ksiądz z jednej z parafii na warszawskich Bielanach, śpiewający z magnetofonu, grający upadlińską, banderowską pieśń, bodajże Czerwoną Kalinę.
Słyszymy ludowej piosenki ukraińskiej o czerwonej kalinie. Ministranci już rozdają, z boków mieliście też rozdawać. Ja może tak, może to nieładnie, ale tak. O, przepraszam. Na początku posłuchamy tej piosenki o czerwonej kalinie, a potem ją spróbujemy zaśpiewać. Dobrze?
Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Już próbujemy.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
I teraz mamy 5 sekund, żeby wspólnie ze śpiewakami z Ukrainy.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
I teraz na pełny gaz.
Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Niech żyje Ukraina!
To wszystko widać. Szkoda, że mnie nie było, nie chodzę na te zebrania posoborowe, ale gdybym wiedział, że on będzie takie show tam odstawiał, to bym poszedł do tej synagogi posoborowej, dla ściemy nazywanej katolicką. Poszedłbym na ten, to nie jest msza, na to zgromadzenie jakieś, do tego zboru posoborowego, z siekierami bym poszedł i byśmy razem z nimi bym tak tańczył. On śpiewał tam, a bym z siekierami tańczył,
Taniec, który dzisiaj będziemy tutaj wykonywać po mszy świętej, a może już na mszy zaczniemy.
a później rozdałbym siekiery wszystkim obecnym w tej synagodze i razem z tym panem, z rabinem, bo to nie ksiądz, nawet nie pan ksiądz, tylko jakiś rabin, bym namówił, serdecznie bym go objął, tego rabina, i byśmy razem poszli z siekierami, z widłami, z nożami pod siedzibę rabinatu episkopatu polińskiego i byśmy tam krzyczeli śmierć Lachom, śmierć Lachom. Poprosilibyśmy także wszystkich członków i funkcjonariuszy, wielbicieli Prawa i Sprawiedliwości, Platformy Obywatelskiej, żeby razem z nami wściekłe dziewice, wściekłe dziewuchy także, bo przecież one nie mogą być tutaj opuszczone, wszystkich z ruchu LGSS, razem z siekierami, z widłami, z cepami, z kłonicami w rękach, z nożami do <laughs> rzezania bydła, krzyczeli, wylibyśmy śmierć Lachom z flagami ukraińskimi. Poprosilibyśmy oczywiście miejscowych tutaj całą rzeszę banderowców do tego, żeby współuczestniczyli w tym wiecu. Gazeta Wyborcza, Gazeta Polska, TVN, TV PiS robiłyby z tego nagrania, wywiady z nami by robili. To też takie sympatyczne. To następna nasza akcja taka byłaby Tu na terytorium przemarszu, bo pierwszą akcją, o której już mówiłem, to wspólne palenie książek rosyjskich, rosyjskiej literatury pod redakcją Gazety Wyborczej na Czerskiej. Tam Adam Michnik by także palił książki rosyjskie, z pochodnią by stał razem z funkcjonariuszami Gazety Wyborczej i Gazety Polskiej także, i Radio Maryja, i Telewizja Trwam, Gazeta Wyborcza, Tygodnik Nie. Oni wszyscy razem paliliby książki rosyjskie ku uciesze gawiedzi. Tłum wyłby i skandował Sława Ukrainie.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Idziemy dalej, jakoś się tak dobrze poczułem przy tych cudownych wizjach, takich bardzo poprawnych politycznie, bo przecież to wszystko jest tak, jak być powinno. Do rzeczy, bo tak ta Jasna Góra mnie, Czarcia Góra, bo to nie jest Jasna Góra, to jaka tam Jasna Góra, to Czarcia Góra, ci Paulini to ojczulkowie, ojczulkowie duszę sprzedali diabłu już za Dawida XIX.
Obecnie dwaj przedstawiciele naszej władzy, wybranej przez większość Polaków, uobecniają charyzmat dwóch ewangelistów, piszących słowami i czynami Ewangelię Twojego Syna. Ewangelista Mateusz, premier Morawiecki, pochyla się nad egzystencją naszego narodu, by żyło się lepiej. Z kolei ewangelista Łukasz, profesor Szumowski, jest przedłużeniem czynów Jezusa, troszcząc się o nasze życie i zdrowie.
Wcześniej w ogóle przecież cały ten judeoepiskopat, ta rabiniczna, posoborowa sekta, to w żadnej mierze, ta fasada w żadnej mierze nie jest Kościołem katolickim. Jest tylko jakąś przechwyconym, jest sprytnem, jest przechwyconą migotliwością, jakąś taką fasadą, która ma wielu też dobrym ludziom, którzy myślą, że są w prawdzie, tkwiąc w tej posoborowej rabinicznej loży, za pomocą fałszu, decepcji, kłamstwa, chcą nadal uchodzić, tak jak arcybiskup Gądecki, za prawdziwy Kościół katolicki.
Bardzo proszę wstać.
Ja na klęcząco przyjmuję, ja inaczej nie przyjmuję.
Proszę, proszę Państwa.
Nie ma, ksiądz mnie nie wyprosi z kościoła. To jest dom Boży, gdzie są wierni i ja jestem tak samo wierna i chcę przyjąć na klęcząco.
Siostro, proszę wstać.
Nie.
Ale chce Pani przyjąć posłusznego Pana Jezusa, mówiąc, że nie będzie Pani posłuszna.
Ja nie chcę. Nie. Pan Jezus powiedział, przyjmujmy mnie do serc swoich na klęcząco. Bo Pan Jezus bardzo się obraża, jak na stojąco. To wasz wymysł jest kapłanów. Proszę mnie udzielić Pana Jezusa. Proszę mnie udzielić Pana Jezusa. Pan Jezus wie, kto nie może uklęknąć, więc może na stojąco. A powinniśmy Pana Jezusa przyjmować na klęcząco. Pan Jezus bardzo jest obrażony tym. Proszę mnie udzielić Pana Jezusa. Proszę wezwać policję.
Pani robi świętokradztwo.
Proszę wezwać policję. To wy robicie świętokradztwo. Panie, to jest wasz wymysł.
Prawdziwy Kościół katolicki jest w podziemiach, a na pewno nie u tego pana, nie na Czarciej Górze, nie u tego pana księdza z Bielan, nie u pana Dziwisza, Nycza, Gądeckiego. Wy wszyscy jesteście nieprawdą. Wy wszyscy jesteście z nierzeczywistości. Wy jesteście sługami czarnoksiężnika tego świata. I hańba wam, i hańba na was. Wy swoją zapłatę już otrzymaliście. Wy swoją zapłatę już otrzymaliście. Tak jak Szumowski, opalony, uśmiechnięty, bogaty, którego spotkałem tam pod Warszawą, szedł sobie pięknie, zadowolony, szczęśliwy człowiek. Szczęśliwy człowiek. Wy też jesteście na pewno szczęśliwymi ludźmi. Szczęśliwymi ludźmi.